W komentarzach pod niedzielnym zestawieniem głosowanie zwyciężył Volkswagen, zatem zajmijmy się nim dziś w kwestii 10 ciekawostek na temat marki. Zaczynamy! Volkswagen Group jest oficjalnym właścicielem wielu innych znanych marek, takich jak Audi, Bentley, Bugatti, Lamborghini, Porsche, Skoda, Seat, Ducati, MAN i Scania. Nazwy czołowych modeli Volkswagena wprost wiążą się z nazwami wiatrów na świecie. Przykładami może być Passat, Scirocco, Jetta i Bora. Vento to po włosku wiatr, nazwy Polo, Golf i Derby to druga grupa związana ze sportami. Trzecia grupa nazw modeli powiązane z wilkami, wszakże słowo Wolfsburg, jak można się domyśleć, oznacza wilczy zamek, czy też patrząc na nazwy modeli Lupo, Wilk Fox, Lis czy Amarok, mitologiczny wilk morderca. Nazwa Volkswagen to z niemieckiego samochód ludu. Termin ten wziął się od Adolfa Hitlera, który rozkazał Ferdynandowi Porsche zbudować samochód, który z założenia przewiezie dwójkę dorosłych osób, trójkę dzieci i będzie zdolny poruszać się z prędkością 100 km na godzinę. Auto miało być dostępne dla mieszkańców III Rzeszy poprzez program oszczędnościowy bądź książkę oszczędnościową. Najpopularniejszy Volkswagen, czyli poczciwy Garbus, produkowany był od 1938 do 2003 roku, zatem przeszło 65 lat, a przez ten czas z fabryki wyjechało ponad 21 milionów samochodów. Jest uważany za najdłużej i najliczniej produkowany model w historii motoryzacji. Wielu uważa, że Volkswagen Golf 1 GTI był pierwszym hot hatchem. Jest to oczywisty błąd, biorąc pod uwagę, że mocniejsza wersja pierwszego Golfa zaczęła być produkowana w 1982 roku. Posiadała silnik 1.8 GTI, 112 koni i 153 Nm. Pierwszym hot hatchem był Renault 5 Gordini, które trafiło do produkcji w 1976 roku. Pod maską znajdował się silnik 1.4 o mocy 93 koni mechanicznych. Czym jest hot hatch? Tłumaczę na początku testu Renault Megane GT. Najpopularniejszym schematem kolorystycznym dla Garbusa jest ten charakteryzujący głównego bohatera serii filmów o Herbim, bądź inaczej Garbim. Wolfsburg to miasto powstałe dla fabryki Volkswagena. Jego początki miały miejsce w czasach niemieckiego socjalizmu. Pierwszą nazwą miasta była nazwa Stadt des KdF Wagens Wolfsburg. KdF jest skrótem od ruchu nazistów Siła poprzez radość. KdF połączone ze słowem Wagen oznaczało popularnego Garbusa. Po II wojnie światowej nazwa miasta została przekształcona na Wolfsburg.
Fabryka w Wolfsburgu była budowana w ten sposób, by w razie potrzeby móc przeprofilować ją na produkcję zbrojeniową, a również na Garbusa w wersji wojskowej, czyli Kubelwagen. Miał to być lekki samochód osobowy o zdolności poruszania się w terenie. Dodatkowo wymogami był prezentowy dach oraz miękkie drzwiczki. Volkswagen dba o swoich pracowników i dlatego na służbowych telefonach jest zablokowane wysyłanie i odbieranie maili w godzinach od 18:30 do 7:30. Ma to zapobiec pracy po pracy, a na dodatek wprowadzić balans pomiędzy pracą a odpoczynkiem. Jeżeli widzieliście kiedyś takiego kolorowego Volkswagena i myśleliście, że po prostu to model powypadkowy, a właścicielowi wyjątkowo nie zależało na dobraniu wszystkich części nadwozia w tym samym kolorze, to oczywiście byliście w błędzie. To chyba najrzadsza wersja limitowana Volkswagena Polo. Z czasem doszedł też większy brat Golf. Nazwa tej wersji to Harlekin. Pierwsze takie Polo wyprodukowano w 1995 roku, Golfa rok później w 1996. Moim zdaniem niezbyt ładne, ale przynajmniej oryginalne. Dzięki za oglądanie tego odcinka, piszcie, jaką markę wybrać następnym razem, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.